Felip Piggy. Coś takiego. Czy damy radę uciec przed Felipi? Zobaczmy. Nawet swój kot mają, zobaczcie. A w ogóle zobaczmy, jak się trzyma Kokoa. O nie. Zero osób gra w Kokoę, coś takiego. Wczoraj chyba grały ze dwie osoby, ale leci. Survival Albert the Killer, zobaczmy. Jakie Game Passy nawet mają B Albert, zobaczcie, co to w ogóle jest. Jeju, jaka to jest twarz. Zobaczmy to. Co to w ogóle jest, zobaczcie. Czemu te, czemu te głowy, one się same bukują w sobie? Co to jest w ogóle? Czemu to... E, czemu jestem właśnie w tej głowie? Zobaczcie, one mnie nawet zbierają. O co tu chodzi? O, łaskawie mnie wypuściły, o nie. Zobaczcie, co to jest na tym drzewie. Dobra, zaraz będzie się coś działo, zaraz zespawnuję, zaraz zespawnuję Al Alberta. Jeszcze zanim zaczniemy, moi drodzy, to pamiętajcie, aby zostawić subskrypcję, łapkę w górę i napisać w komentarzu, moi drodzy, Piggy na przykład, to możecie, moi drodzy, wygrać ponad sto robuxów, które wpadną, moi drodzy, na wasze konta. Jeżeli zaobserwujecie jeszcze na Instagramie Jeremi to ja zero dwa, to macie jeszcze większą szansę i pamiętajcie, aby obejrzeć ten film do końca, bo będzie się naprawdę działo. Mamy teraz jakąś gierkę w ogóle Alberto, ale o co tu chodzi? Jakieś kłódki są. Coś takiego od razu drabina na samym początku gry. Gdzie to w ogóle może prowadzić? O co tutaj chodzi? Nawet powinien jakoś da się w ogóle wejść. A co to jest? Czemu on ma taki skin? O nie, to jest Alberto! Zobaczmy, to jest chyba ten prawdziwy Felipi, o którego tutaj wszędzie chodziło. Zobaczmy w ogóle, co on tutaj takiego robi. Jestem przetrwańcem, muszę znaleźć wszystkie itemki, które potrzebne są, żeby uciec, ale co to za itemki w ogóle? Ale gdzie, gdzie one są i czemu mam wszystko wyblurowane? To jest dobre bardzo pytanie. O, tu mamy jakieś przejście, które nawet nie wiem. A, to pod coś. O nie! Co to? Co to jest? Nie no dobra, teraz musi się przynajmniej udać. Coś musimy tutaj zrobić. Trzeba tutaj znaleźć jakieś przedmioty do przetrwania, tylko gdzie one mogą być? Co to jest? Jakiś mem nawet. Bro, holy crap, it's a bucket wheel executor. Co? O co tu chodzi? Ojeju, co tu w ogóle jest? Jakieś dźwięki. O, mam klucz, klucz, chodź tutaj, chodź tutaj, klucz. O, mam klucz, zobaczcie, jaki mam wielki, duży, żółty klucz. On chyba był gdzieś tam do... do przodu. Co? Co? O nie, to tam jest, to tam jest, to tam jest, dobra. Dobra, cokolwiek tutaj, w ogóle nie wiem, czemu ona za mną chodzi i może przynajmniej wzięła drugi, drugi klucz. O, zobaczcie, to chyba jest żółty zamek. A nie, to trzeba młotek, nie, młotek tu trzeba. Ale skąd my weźmiemy tutaj młotek? O, kolejny, o, mamy tutaj, zobaczcie, mamy tutaj klucz, no bierz, czemu ona nie bierze nawet tego klucza, no ja mam przecież, ja mam, a ona wzięła, zobaczcie, ona wzięła klucz i zostawiła drugi klucz. Oho, kolejny mem, does anyone know what I D K means? To jest bardzo dobre pytanie, to, to jest bardzo dobre pytanie, moi drodzy. Gościu, o, znowu, a to jest to samo. Gościu ze skrzydłami przynajmniej może cokolwiek ugra. On może mieć, zobaczcie, on może mieć młotek! On może mieć młotek! A, jednak nie ma, czemu on nie ma tego młotka? Jeju, ile gwiazd w ogóle na niebie, zobaczcie. W ogóle co, to ten Fel Felipi czy tam Albert chodzący, to coś może przynajmniej nas nie dopaść, ale zobaczmy w ogóle, gdzie on jest. O! O! Skąd on się tu wziął? O co tu chodzi? Nie no, moi drodzy, coś jest takiego w tej grze, że mi nie daje spokoju fakt, że nie mogę tego przejść i mam zamiar to dzisiaj przejść. Jeju, co to w ogóle jest? Zobaczcie, to wygląda jak takie, jak takie, jak taka praca zerówkowicza z domieszką gliny i plasteliny, więc to troszkę dziwne, ale zobaczmy. Tu są jakieś drzwi i co? Tutaj w ogóle nic nie ma. O, zobaczcie, mam zielony klucz! Ten zielony klucz może przynajmniej do czegoś być. Tylko, do czego, do czego, o, zobaczcie, te drzwi w ogóle się jakoś otwierają tutaj chyba, nie, to się nie otwierają, ale inne się otwierały. A, dobra, mam tutaj przejście. O, zobaczcie, To jest ten młotek! To jest ten, to jest ten młotek, czekajcie, jedynka, jedynka, a, młotek mam, dobra. Muszę teraz pójść tutaj tego odszukać. Schody na górę w ogóle, nie byłem nigdy na górze jeszcze. Oj, chyba, o Boże, jak się też... Ojej, to myślę, że to był, to, to Felipi to był. Dobra, słuchajcie, guys, mam młotek, tylko że... Co to w ogóle jest? Czemu, co tu robi Gordon Ramsay? Eee, aha, i w ogóle, nie, dobra, nie ma pytań już do tej gry. O co tu chodzi? Czemu to są koty? Zobaczcie, jeden kot, proszę, one to coś wskazują, zobaczcie, kolejne koty. Dobra, użyję tego. O, zobaczcie, mam to. Dobrze, tylko że nas Felipi teraz usłyszy chyba. Co to jest za typ? Co on tu robi? Halo, panie kolego z bluzą firmową Robloxa. Jej, on tu, o, ruszył się, zobaczcie, on chyba się słyszy telewizor. Ej, dobra, guys, bo musimy uciec przed tym Felipy. On pewnie tak nie, nie słyszą mnie i tak. Dobra, zobaczcie. O, kolejne memy, kolejne memy. Czekajcie, czekajcie, przerwa na mema. Hey, medic, I like papa. Nie, to jakieś Fortnite'owe memy to. O ja nie z tej bajki. Co to było? Zobaczcie, widziałem coś za tym drzewem. Żartuję, spokojnie. Idziemy dalej. O nie! A! Felipi! Felipi! No nie! Ach, kurczę! Nie no, mam nadzieję, jak teraz tego nie przejdę, to się po prostu wkurzę na amen. Nie, nie ma bata, nie ma bata, teraz to przychodzimy. Felipy, idę po ciebie. Jeżeli to oglądasz, to, to wiesz. Dobra, podnosimy to, mamy coś przynajmniej. Zobaczcie, mamy jakiś klucz, tylko co on robi? O, kolejny nieśmieszny mem, ale nieśmieszny. Kibelek, do you fart? Ahaha, nie wiem, o co chodzi, bo to angielski humorek. Zobaczmy, znowu Gordon Ramsay. O nie, on tam jest gdzieś. Felipi! Felipi, jeżeli to słyszysz, daj mi to przejść. Nie! A! Felipi! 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 O, Boże mój, to co on tu robi? Nie chcę. A, a Felipi! A! Dobra, dobra, nie, nie, nie. A! O! Dobra, nie, nie ma bata, uciekam, uciekam! Nie, już mam tego dosyć, naprawdę! Ta gra już mnie denerwuje. Dobra, zrobimy kółeczko. Jej, też mnie wkurza. Dobra, jest to jakaś, jakaś dziewczyna z jakimiś fioletowymi włosami. Może przynajmniej ona jakby wygląda, jakby wiedziała, co robi. Aha, czyli taktyka ukrywamy się, okej. W ogóle to... O nie, Felipi! Ja nie wiem w ogóle, do czego służy ten, ten, ten mój klucz do końca, ale dobra, czekajcie, on tu chyba ją złapał. A! Nie! Mam naprawdę już tego dosyć, tak jak to, to radio ma dosyć puszczania tych nutek, bo już nawet zardzewiało. Może Shady House, może na tym, na tym Stinky Sewers się nam bardziej poszczęści, bo naprawdę już chcę to wygrać. Nie no, teraz, teraz musi się to udać. Halo, panie... Ojej, co, o co tu chodzi? Ale dobra, to, Boże, on myśli, że to jest Felipi, a to jest tylko gościu, który troluje i jest, że jest Felipi. Dobra, jesteśmy w kupie, zobaczcie, to w ogóle jakieś śmieci, jak tak można śmiecić? Ojej, on wpuścili go! Dobra, jakiś, jacyś goście tutaj są, weźmiemy ten zielony klucz, bo przynajmniej, żeby wyglądał na to, coś mam. Ale dobra, pójdziemy tutaj. Patrzcie, co to jest za kibel? Co to robią te kible opuszczone? Od kiedy to... Od kiedy to w ściekach spływają razem z odchodami kible? Aha, dobra, idę za nimi, może przynajmniej cokolwiek z tego będzie. O, potrzeba deski, a nie mamy deski. Cholipka. O nie! O! On tu jest, on tu jest, Felipi, Felipi! Boże, Felipi tu jest. O!
Zobaczcie, kolejne... No ale kto nam tak zostawiła? Dobra, kolejne kible, zobaczcie, po co to robią te kible w ogóle? Kto, kto spłukuje do, do kanalizacji kible? A nie, to jest żółty zamek, a ja mam zielony klucz, to nie ten. O, o, deski, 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 to idziemy do przodu. O, zobaczcie, to jest klucz! To jest oczywiście taki klucz francuski, wiecie, nie taki klucz jak ja mam teraz w ręku. O, młotek, on jest chyba do rozbicia, się może przydać, tylko nie wiem, czy, czy porzucić klucz, czy zostawić młotek. O, mam wrażenie na... O, o zielony, zielony, zobaczcie, zielona kłódka mam. Otwieramy to, otwieramy, dobrze, mam to, ale co, co, nic, przecież tutaj nic nie ma. Co to było? Co ja zrobiłem? Zmarnowałem swoje życie na szuk. O, Filip! Dobra, idziemy, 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 uciekamy od tego, tego czegoś w ogóle. Nie wiem, kto to w ogóle wymyślił. Po tym jak zobaczyłem screen do Piggy, to sądziłem, że nie, nie wymyślił nic bardziej głupiego. Co to w ogóle jest? Zobaczcie! Co tu jest? Jakieś... To są jakieś drzwi? Co to jest w ogóle? Zobaczcie na te zdjęcia, to naprawdę wygląda jednocześnie strasznie śmiesznie. To wygląda jakby, jakby to jakiś ulepione z jakiejś plastyny, z jakiegoś poradnika na jakimś Instagramie nawet. <laughs> Dobra, biorę ten klucz, klucz może się na coś przydasz. Ale mam młotek, przynajmniej rozbijemy coś. A nie, teraz biorę. Przynajmniej może rozbijemy coś tym młotkiem. Znowu w kółko i jeszcze więcej kibli, zobaczcie, one nawet są podwójne. Co to jest? Zobaczcie, to jest jakiś magazynek do pistoletu, który gdzieś tutaj w ogóle powinien być. Halo, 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 idziemy, idziemy. Idziemy, halo kobieta! Coś czuję, że to naprawdę może się przydać. A! A! Co tu jest? O Boże, on tu jest, muszę uciekać. Dorwał tą kobietę, o nie! Zobaczcie, muszę szybko uciekać. W ogóle nie wiem, co tutaj robię i co ja mam tutaj robić. Wygląda na to, że muszę jeszcze przetrwać całe sześć minut trzydzieści sekund, to będzie trudne. A! On tu... Czekajcie, czekajcie, zbejtujemy go. O nie, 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 drzwi się... A! Nie, moi drodzy, które to już jest podejście, ja naprawdę nie wiem. Pomóżcie coś! Napiszcie w komentarzu, jak ja mogę to przejść, żebym wreszcie to przeszedł. Dobra, znowu tutaj, ja tu nie chcę być. Co on ma na głowie? Zobaczcie, to jest jakiś ptak w ogóle jak syn Creepersów. O, fioletowy klucz, coś nowego, zobaczcie. Tylko do czego, do czego on może być? Halo, klucz, klucz. A, mam go, zobaczcie, dobra. A! Filipie, o nie, widział mnie, widział mnie. O nie, o nie, dobra, dobra, moi drodzy, nie, w końcu to przejdę. Zobaczycie. Ej, dobra, guys, bo pani, pani różowa włosa, co my tu w ogóle robimy? No, guys, musimy się chyba skupić, żeby cokolwiek z tym zrobić. Jeju, co to jest w ogóle za typ? Troszkę dziwnie wygląda. Ma zielony klucz i ma coś dziwnego na głowie. Jaki klucz ładny, powiem wam, że ten jest ładniejszy niż tamten. Dobra, weź ten fioletowy bierzemy. Oj. Moi drodzy, jeżeli jesteście na tym etapie filmu, jeżeli uważacie, że to przejdę, to napiszcie, że przejdę w komentarzu. A jeżeli nie, to napiszcie, że nie przejdę. O nie, to... O, tu widział mnie, dobra, no Kaj, to co mamy tu robić? Co ja mam tu robić teraz? Przydałyby się chociaż jakieś memy z Gordonem Ramsayem albo z kotami. On jest na górze, jest na górze, a! A nie! Muszę to w końcu przejść, no jak? No nie, nie goń mnie! A! O nie, coś takiego chyba będzie chciało nas zabić w ogóle, ale to jest jakiś w ogóle Slender. Zobaczcie Slender z Minecrafta nasz. Aha, jesteśmy teraz w jakiejś opuszczonej w ogóle pizzerii. Ciekawe w ogóle, co tutaj się będzie działo, co tu w ogóle robią za ludzie. Zobaczcie, jaka pepperoni. Slender już tu jest, bo mój drodzy, Slender już tu jest. Dobra, musimy chyba gdzieś teraz uciekać, czy w ogóle cokolwiek robić. Pójdziemy chyba schodami. Co to jest w ogóle? To jest jakaś wielka maszyna produkująca pizzę z Garfielda jakaś. O nie, on tu jest, Slender tu jest. O nie, on ma jakiś diamentowy miecz w ogóle i troszkę to dziwnie wygląda, jak ich zabija.
Ale dobra, o nie, on idzie! On się sfokusował na mnie! Dobra, drzwi otwieramy się. Dobra, uciekłem. O, pieniążki, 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 pieniążki. O, nawet scena tu jest, zobaczcie, kiedy to w pizzerii są sceny. Okej, nie, spoko, spoko. Dobra, wybierzmy drugi drzwi w takim razie. O, to jest chyba damska. I nic tu nie ma, coś, chociaż jakaś muzyczka jest, która wskazuje na to, że coś się zaraz tutaj wydarzy. O nie, o nie, o nie! O nie! A! Nie, co on robi? O nie, zobaczcie! Biedny Slender się na mnie uwziął. Czemu ten Slender kampi się na mnie cały czas? O co tu chodzi? O, jak, jak mnie nikt nie... O, ratują mnie! O! Dobra, ktoś mnie uratował, ale pan Slender dalej, dalej mnie goni i chce mnie zabić. O nie, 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 nie! Ukryłem się, zobaczcie, ukryłem się w tej szafie! I on mnie nie może teraz dopaść. Coś czuję, że ten Slender będzie tutaj kampił. Zobaczmy. A, a, a. Dobra, pomagamy, pomagamy. Gdzie jest typek? Gdzie jest ten typek? A to ja potrzebuję pomocy, o nie! No i tyle było, moi drodzy, ze mnie, nie. Ja już naprawdę, już nie mam siły do tych gier. Jeżeli wy sobie chcecie grać w takie gry, to grajcie, ja już naprawdę nie mam siły. Już dzisiaj po tym, jak ten, ta dziwna latająca twarz prawie mnie zabiła chyba szesnaście razy, już nie mam po prostu w to siły. Jest tego jeszcze godzina dwudziesta trzecia, nie, nie, kończę już, moi drodzy, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeżeli podoba wam się taki format, to, moi drodzy, napiszcie, moi drodzy, w komentarzu pod tym odcinkiem Roblox i pamiętajcie o konkursie na ponad sto Robuxów, bo jeżeli chcecie, moi drodzy, troszeczkę odchudzić moje konto Robuxowe, to napiszcie, moi drodzy, w komentarzu Roblox oraz, moi drodzy, e, pamiętajcie, aby wbić na, moi drodzy, Instagrama Jeremi, to ja z Wrocławia. Do widzenia, żegnajcie, moi drodzy, cześć i niech, moi drodzy, Piggy będzie z wami. Tak, tak, Piggy, dobra, cześć, elo.